W końcu mogę się za to zabrać. Mamy dzisiaj 1 grudnia, a więc czas otworzyć kalendarz adwentowy z NBA Topsa. Jejku, naprawdę nie mogę się już doczekać. Miesiąc u mnie leżał, więc naprawdę sporo czasu. Jest ogólnie ogromny. Kawał to jest pudełka, jak mam być szczery. Zaraz sobie zobaczymy jeszcze tył, co oni tutaj proponują. Zobaczcie, jest to naprawdę ogromne. Ledwo mi się mieści w kadrze, także jak go rozłożę, to pewnie się nie będzie mieścił. Uff, lecimy z tym. Super sprawa. Pierwszy raz w ogóle coś takiego otwieram. Jeszcze wcześniej nie korzystałem, no nawet nie kupowałem z żadnych kalendarzy adwentowych, jeśli chodzi o karty. I tak to wygląda. Dobra, szukamy dnia pierwszego. Dobra, mamy go tutaj. Uuu, ale jest to świetnie wykonane w ogóle. Bardzo fajna jakość, tylko teraz się zastanawiam, jak ja to powyjmuję, czy mi się to nie... Te paczki jakoś tam te karty nie pogną. Okej. No to będzie wyzwanie. Z tym trochę nie pomyśleli. Mogli zrobić więcej miejsca na to. A dobra, to ja nie pomyślałem. Tu jest takie, żeby podważyć. Dobra. Mamy pierwszą paczuchę, w której są 4 karty. Także lecimy. Pierwszy dzień adwentu. Pierwszy dzień naszego kalendarza adwentowego z kartami NBA. I zobaczmy, co fajnego tutaj wleci. Alex Sarr w wersji świątecznej. Pierwsza karta rookie. Collin Murray Boyles. Co to jest tutaj? Okej, to jest ten insercik świąteczny. Thomas Sorber. Pięknie. I świąteczny LeBron James. Także mamy go. I fajnie, bo to jest die-cut, więc ta karta też ma troszkę nieregularny kształt. Myślę, że paczucha bardzo fajna. Fajnie, że to karty rookie. No i co? Widzimy się już 2 grudnia. Do jutra, hej!